Cześć! Wszyscy dookoła mówią, że to ostatnie podrygi lata, że to ostatni taki gorący weekend. No i tak jak ta cała reszta, musieliśmy to wykorzystać, musieliśmy na chwilkę odłożyć absolutnie wszystko, co robimy na co dzień, pracę zawodową, wszystko, wszystko i się po prostu wybrać w ten ostatni tak gorący weekend na wodę i spędzić tutaj troszeczkę czasu. To jest niesamowite, jak się płynie już, mówiliśmy to w poprzednim filmie, ale jak się płynie jeziorem po sezonie, to nawet turyści, którzy są już teraz, to już są zupełnie inni turyści. To już widać, że to są ludzie, którzy po prostu przyjechali tutaj po to, żeby skorzystać z tej natury, żeby być tutaj w tej ciszy, w tej takiej może takiej kameralnej samotności. I to po prostu widać nawet po formie rekreacji, jaką oni uprawiają wszyscy. Coś pięknego. A dzisiaj, no cóż, chcieliśmy sobie troszkę pospinningować, sprawdzić, czy może jeziorko się ruszyło, choć ja szczerze wątpię, żeby ono się ruszyło, bo jednak ta woda ma nadal 26 stopni, ale przed wypłynięciem tak sobie pomyślałem, że zadam naszemu jeziorku dzisiaj pytanie. Czy rybki w naszym jeziorze jeszcze chcą słodyczy z zakresu method feeder, czy może już bardziej mięsiwa, które podam za pomocą klasycznego feedera. Także dzisiaj zasiądę na dwie wędki, method feeder i klasyczny. Na metodzie będzie na dosyć słodko, na klasycznym będzie już troszkę bardziej śmierdząco i mięsnie. I co jeszcze?
I jeszcze obiadek w terenie będzie.
No i jeszcze sobie ugotujemy obiadek w terenie, no bo czym, żeby była taki dzień spędzony w terenie bez obiadu. To lato już mówi bye bye, a jesień się już przepycha i chce już wejść na swoje miejsce, choć my byśmy bardzo chcieli, żeby lato zostało z nami jak najdłużej.
Mija.
Ale cóż, dzisiaj spędzimy sobie właśnie ten, no taki w cudzysłowie, ostatni weekend, gorący weekend tego lata.
Braci pozdrawiają. W naszej edyce bez koszulki, ale...
Paweł sobie chwilę spinninguje, a my robimy małą przerwę z piesami. Tutaj przynajmniej tak nie wieje. I jak były jakieś odprowadzenia?
Nie. No niestety, woda jest wciąż strasznie gorąca. O, ty? Ej, no coś było. <laughs> Dobra, widać, trzeba było się w końcu odezwać.
Czyli były jakieś odprowadzenia?
No teraz było i to nawet było uderzenie. Jakieś puknięcie było, no. Dobra. Trzeba płynąć dalej.
Aj, lodo, lodo, lodo. A miało być tak fajnie, bo miały być takie wędkarskie sceny, jak skręcam rodpoda, jak skręcam łyżkę sobie do podpórki, bo nie mam rączki do łyżki. Mistralu drogi, przyszli mi rączkę do łyżki, bo mi się połamała. Miało być o tym, jak zanęcam method mixem, bandit karpem, że mam takie fajne resztki piekarnicze i że to połączę i to do wody wypierniczę, że zanęcę hot squidem od bandit karpa zanęcę. No wszystko to miało być, ale popłynęliśmy. No i to jest chyba w tych naszych filmach YouTube'owych najpiękniejsze, że No, że tu życie pisze scenariusz, że tu no, my możemy sobie chcieć, ale zapływamy na miejscówkę, na którą mieliśmy zapłynąć, no i co? No i ta miejscówka zajęta. Zapływamy na drugą miejscówkę, która jest taka super. No i co? Ta miejscówka zarośnięta. Zapływamy na kolejną, która no powinna być super, bo miał być piękny zachód słońca. Tego na pewno nie będzie, bo jesteśmy... Zaraz wam powiem, gdzie jesteśmy. No a tam śmieci tyle, że się w pale nie mieści. No to wpadliśmy na pomysł taki bardzo oryginalny, że no wszystkim, wszystko wszystkim, ale no co, no. No w domu najlepiej. No i przypłynęliśmy tutaj. No i challenge'a, metoda czy klasik zrobimy tu, no bo nie ma innego wyjścia. Nie ma. Dobra, o co mi tu chodzi? Każdy wędkarz wie, że przychodzi taki moment na wiosnę, a później na jesień, kiedy na wiosnę ryby jeszcze chcą białka, mięsa, robaczków i tak dalej i na typowe method feeder nie chcą brać, tylko no trzeba im sypać mięcho po prostu. No i też na jesień przychodzi taki moment, kiedy one już nie chcą właśnie słodkości z palety metod feederowych tematów, no i trzeba już zacząć podawać im właśnie robale i tak dalej. No i tak sobie pomyślałem, że to w sumie jest najwyższy czas, żeby sprawdzić, bo w ostatnim czasie brania leszczowe u nas na Omulewie się po prostu skończyły kompletnie. Przez całą dobę, już drugi tydzień ryba nie żeruje w ogóle, ale właśnie, no nie żeruje, bo wszyscy tutaj łowimy na method feeder. No a ja tak przebąkuję tu każdemu, że może to już czas przejść na klasyka, nie? No i co ja tutaj sobie nabełtałem? Na method feeder dałem to, na co ostatnio leszcze brały, czyli na grot wrzuciłem truskawkę, a do podajnika wrzuciłem squid pomieszany z mleczną kukurydzą i zalany trochę pikantnym liquidem. Taka mieszanka sprawdzała mi się w ostatnim czasie, więc to jest na metodzie. Do klasyka Dałem, no nie mam zwykłej zanęty, więc wziąłem metod mixy od Bandit Carpa, ale wziąłem metod mixa raczek, pomieszałem go trochę z metod mixem waniliowym i do tego miałem takie resztki piekarnicze, które tu od kolegi dostałem i to wszystko pobełtałem, dorzuciłem opakowanie pinek, dorzuciłem opakowanie białych robaków, trochę pociapałem czerwonym, no i na haczyk dałem klasyczną kanapkę, czyli białego robala z kawałkami czerwonego, jakkolwiek by to źle nie brzmiało, no ale z kawałkami. No i to poszło do wody. No i do wody wrzuciłem całą torbę hot squidu peletu zanętowego od Bandit Carpa 10 mm, czyli tam jakieś 4 kilo poleciało. No i zobaczymy, co będzie pierwsze, czy klasik, czy metoda. A może nic, bo też tak niestety może być. Wtedy 4 kilo peletu zanętowego pójdzie w pizdu. No cóż, trzymajcie kciuki i zobaczymy, jak to się potoczy. Aha, no i może jeszcze dwa słowa o wędkach, bo na stojaczek wrzuciłem sobie moją ulubioną wędkę od Mistrala, która po prostu miażdży wszystkie inne wędki. To jest matka wszystkich wędek. Jest to Mistral Black Aqua do metody. Coś pięknego, 3 metry, siła wyrzutu do 70 gram. Tak, siła wyrzutu od 20 do 70 gram. A wędka do klasika, no to to jest nowość od Mistrala. Wędka do klasika z serii Nautillo. Tam siła wyrzutu też coś do 70 gram, ale fajny kijek. Tak czy inaczej, te dwie wędeczki dzisiaj będą mi pomagały. No ale co no, tam ryby sprzętu nie widzą, no ja go widzę i się cieszę.
Dobra, może jeszcze dwa słowa takich spostrzeżeń tego, jak wyglądały w tym roku brania leszczowe. Ciekawy jestem, czy macie podobne obserwacje. No ja bez mała w tym roku z wędką spędziłem praktycznie każdy dzień. Tak się zaczynał każdy mój dzień. Rano kawka, zarzucona wędka na metodę, godzinka, półtorej, coś tam poszkicowane, porysowane, no bo taką mamy pracę. No a później normalnie już do pracowni i wieczorem znowu wędka. A także może zacznę od samej wiosny. Na wiosnę brania leszczowe, a trafił się też lin, swoją kulminację miały najpierw koło godziny 7 rano, później w stronę maja koło godziny 9, późnym majem koło godziny 11 i tak im bliżej lata te godziny szczytowe brań przesuwały się w stronę popołudnia, aż jak przyszło lato, te brania przeniosły się całkowicie na godziny najpierw wieczorne, później późno wieczorne, a w ostatnim czasie, czyli tak do połowy sierpnia już nocne, czyli koło północy, pierwszej, drugiej w nocy były te szczytowe brania leszczowe. No a tak jak mówię, od 2 tygodni coś się wysypało całkowicie, ryba nie bierze, nie żeruje, nie wiem, o co chodzi. No ale właśnie dzisiaj jest ten test, żeby sprawdzić, jak to teraz będzie wyglądało. Może macie jakieś swoje doświadczenia z przełomu właśnie lata i jesieni. Co podać leszczom, żeby zechciały z nami sobie porozmawiać. Pojawiło się pierwsze wskazanie na klasyku, ale jakąś chwilę temu przerzuciłem wędki dużo, dużo dalej. Myślę, że jakieś 50-60 metrów. No i co? No i pierwsze wskazanie, jakie się pojawiło, to właśnie na klasyku. A metoda cały czas jak milczała, tak milczy.
No jak widzicie, ja zarzucam tutaj u siebie blisko, po prostu blisko, bo no tak mi wygodnie, tak przez całe wakacje tutaj miałem nęcone. No nie nęciłem tutaj od 2 tygodni, no i rzeczywiście, no bo no nie nęciłem, bo ryby nie brały po prostu w ogóle, więc no ja wychodzę z założenia, że no jednak szkoda tych zanęt wrzucać do wody na darmo, skoro ryby nie żerują. No ale dzisiaj też sobie zanęciłem, tak myślę, w odległości, ja wiem, 20-30 metrów od naszego pomostu. No i tyle, no. Jak się uda te rybki tu zwabić, no to coś będzie. No ale właśnie klucz dzisiejszego tematu to jest to, na co ta ryba weźmie. Czy weźmie na mięcho, czy weźmie na słodkości i w ogóle inne rozmaitości z method feeder.
No i jak tam?
No i tak, cały czas strasznie wieje, a miało nie wiać. A no nie taka była umowa, no ale cóż, czasami umowy przyroda z nami łamie. Więc wieje dalej, czekamy, żeby przestało wiać. Na metodzie jest całkowita cisza. Na klasiku zaczynają być jakieś wskazania, choć zanęcone mam 20-30 metrów od naszego pomostu. To postanowiłem, że będę rzucał dużo dalej, jakieś 60, myślę 70 metrów. No i dopiero wtedy pokazały się wskazania, więc tak myślę, że po prostu no jeszcze z godzinkę tak, a później będę coraz bliżej brzegu, żeby jakoś tak wejść w to swoje łowisko. Ale póki co prowadzi klasyk. No. Kotek, wierzysz w to, że dzisiaj jakąś rybkę wyciągniemy?
Myślałam, że już jest w siatce.
Założyłem mleczną kukurydzę. Teraz dla odmiany. Trzeba tutaj coś żonglować tymi smakami.
I spadł na mnie deszcz robaków. <laughs>
Dziwne deszcze, kotek, padają na ciebie.
No póki co na wędkach całkowita cisza, choć od czasu do czasu jakieś tam wskazania się pojawiają, ale no na razie bez żadnego rezultatu, a my się bierzemy za gotowanie obiadu, kolacji albo późnej kolacji. I to jest ten spokój, którego nie da się zaznać w czasie wakacji, którego się nie da zaznać, będąc w grupie ludzi, nie da się go zaznać w czasie imprezy. To jest tylko zarezerwowane właśnie dla takich sytuacji, kiedy jesteśmy sam na sam z wodą, z przyrodą, z tą przestrzenią, z tym wszystkim. To jest... My możemy o tym opowiadać godzinami, możemy starać się Wam to w jakikolwiek sposób przekazać, pokazać, ale tak naprawdę to trzeba się ruszyć, zorganizować i wyjechać w jakieś miejsce, które coś takiego jest w stanie zaoferować. Znaleźć sobie ten swój punkcik na ziemi, w którym będziemy mogli właśnie doświadczyć czegoś takiego. No, każdemu z Was tego serdecznie życzymy. A tymczasem my we wszystkich naszych materiałach będziemy się starali przekazywać właśnie choćby pierwiastek tego, co tak bardzo kochamy.
Cześć! Od czasu, kiedy nagrywaliśmy ten film, minęły już przeszło 2 tygodnie. No jak widzicie, życie napisało scenariusz tego filmu, bo z tego challenge'u nici do tej pory leszcze nie biorą. Jak się zbiesiły te 3 tygodnie temu, tak do tej pory gdzieś tam pojedyncze sztuki udaje się wyciągnąć raz na jakiś czas, ale pomimo naprawdę solidnego nęcenia i wielu, wielu prób na różne metody, i na spławik, i na klasyk, i na method feeder, cały czas jest absolutna posłucha. Na Mazurach wciąż piękna pogoda, choć z tego co wiemy, to już końcówka. No ale tak to wygląda. Na Fikotach samo życie. Zapraszamy Was na kolejne materiały. Jeszcze raz zostawcie suba, lajka, komentarz. No i jeszcze jak ktoś nie posiada naszego komiksu, to zapraszamy na sklep.fikoty.pl i do zobaczyska w następnych materiałach. Trzymajcie się. Bye bye.